Leżę na piasku, czuję to. Plecy mi pieką, ale to nie problem. Jestem przyzwyczajony. Czuję promienie słońca złośliwie łaskoczące moje powieki. Otwieram oczy. Widzę niebo. Czyste, bezchmurne. Perfekcyjne, można rzec. Lokalizacja? Prawdopodobnie poza czasem i przestrzenią. Obracam się. Za sobą widzę 4 wagony. Przypominam sobie, że w podobnych wagonach dojechałem na Florydę. Idę przed siebie, pomimo słońca i wszechobecnego gorącego, dusznego powietrza. Daleko na horyzoncie widzę zarys piramid. Pustynia jak się patrzy. Naokoło tylko wyschnięte drzewa. Samotne, oddalone od siebie. To miejsce jest ogromne. Po chyba 3 godzinach spaceru po wydmach jestem zmęczony i muszę przystanąć. Co jest, kurwa? Myślę, patrząc pod siebie. No pięknie, wdepłem w jebane ruchome piaski. Co gorsza, nie mogę się cofnąć. W końcu wciąga mnie całkowicie. Czuję, że spadam. Nagle widzę pod sobą pustynię. Auć! Upadam na piasek, o dziwo w jednym kawałku, bez złamań i zadrapań. Ponownie się rozglądam. Otoczenie wygląda tak samo. A nie, jednak nie. Po ruchomych piaskach nie ma śladu. O co tu chodzi? Zapytuję sam siebie. Może w miarę eksploracji znajdę jakiekolwiek odpowiedzi. No nic. Ponawiam spacer, tym razem kierując się w lewo. Docieram do czegoś, co mogę określić mianem studnia. Na stromych ścianach tego czegoś były losowo porozmieszczane otwory, z których wypływała woda. Ciągle, nieprzerwanie. Zmuszony nieustającym upałem i suchością w gardle mimowolnie skaczę. Nie mogę się wynurzyć. Ciągnie mnie w dół. Czy ja właśnie tonę? Zapytałem w myślach. Kilka sekund później ponownie spadłem na pustynię. Tym razem nie było ani ruchomych piasków, ani studni. Ale przynajmniej należycie się napiłem. Trzeci z kolei spacer odbyłem idąc na wprost. Wszedłem na coś, co nazwałem w głowie trupowisko. Rozległe, płytkie, mętne bagno, pełne szkieletów w różnorodnych stanach rozkładu. Każdy ze szkieletów należał do moich rodziców i znajomych. To było dziwne, ponieważ o ile mi wiadomo, to moja rodzina, jak i znajomi mają się dobrze. Moja skóra, mięśnie i organy również zaczęły się powoli rozkładać. Próbowałem krzyczeć z bólu, ale mój krzyk był dziwnie wytłumiony. Po chwili byłem już tylko szkieletem. Jednak nadal żyłem i szedłem przed siebie.
W końcu dotarłem do piramid. Zauważyłem dziwne, wysokie, cienkie, białe obiekty wystające z piasku. Wieże, monolity, obeliski, a może nagrobki. Mam wrażenie, że wszystko naraz. Na każdej ze ścian rysowały się podobizny poległych żołnierzy Carrion Inc. Kiedy tylko się do nich zbliżyłem. Mógłbym przysiąc, że podążały za mną wzrokiem. Nie wiem, ile tam chodziłem, ale zdecydowanie trwało to za długo. Ostatnie, co zobaczyłem, to spalony i zardzewiały wrak statku. Chwilę zajęło mi zorientowanie się, że to wrak Sławinuka. Na ten widok upadłem. Obudziła mnie Kuzuri, szturchając za ramię. Gatamores, wstawaj! Usłyszałem. Co się stało? Zapytałem lekko zaspany. Spadałeś z kilku łóżek pod rząd! Szabrakow ledwo powstrzymał śmiech. Gdzie jestem i jaki mamy czas? Zapytałem zdezorientowany. 8 marca 2017 rok. Płyniemy przez Atlantyk Sławinukiem, odpowiedziała Sylwia Angus Shelterfield, jeden z żeńskich żołnierzy Carrion Inc. To ja tyle spałem? Spytałem wyraźnie zaskoczony całą sytuacją. Nawet dłużej. Odpowiedział mi jakiś inny, nieznany głos. Głos w mojej głowie. No dobra, pora się zbierać. To była dla mnie długa doba. Długi był też mój sen. Sen o pustyni miraży.